Cały jej koncert, podczas którego ten kawałek śpiewa na żywo, czeka cały czas na S K P L w ramach naszego cyklu S K Live. To Daria Paranoja podbiła wasze serca, przyznajcie się. Przed godziną trzynastą gramy takie hity, po trzynastej drobna zabawa specjalnie dla was. Magiera, Sobel zagrają Westy.
Reklama.
Okazja! A co tam się kroi?
Ścinam ceny na setki produktów w euro!
No, widzę, że tniesz konkretnie!
No, aż o wartość podatku V A T!
Co?
V A T!
Teraz w euro. Ceny na wybrane małe i duże A G D taniej o wartość podatku V A T. Na przykład lodówka Samsung No Frost metr osiemdziesiąt pięć za tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt jeden. Taniej o trzysta osiemdziesiąt osiem złotych. I dodatkowo nawet pół roku nie płacisz. R R S O zero procent. W sklepach euro i na euro kropka com kropka p l.
Z Kikiem twoje życie jest piękniejsze. Moda, artykuły gospodarstwa domowego, dekoracje i więcej. Poza tym dziecięce koszulki z długim rękawem za jedyne siedem dziewięćdziesiąt dziewięć lub wygodne dżinsy dziecięce za jedyne dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Tylko do wyczerpania zapasów. Kik. Cena mówi sama za siebie.
Hmm. Spokój, o jakim marzysz, możesz mieć w wolny dzień albo na spacerze wśród dźwięków, które lubisz. Właśnie taki spokój na dłużej daje kredyt gotówkowy w Credit Agricole. Weź tani kredyt bez prowizji i ciesz się świętym spokojem przez cały okres spłaty. Gwarantujemy, że Twoje raty nie wzrosną. Credit Agricole Bank Polska S A. Cały bank dla Ciebie.
Rzeczywista roczna stopa oprocentowania wynosi siedem i dwadzieścia trzy setne procent. Promocja Kredyt dla Ciebie trwa do trzydziestego listopada i dotyczy kredytu gotówkowego maksymalnie dwadzieścia tysięcy złotych i sześćdziesiąt rat. Możesz z niej skorzystać, jeśli masz lub otworzysz u nas konto i nie masz u nas innego kredytu. Szczegóły na w w w kropka credit agricole kropka p l i w placówkach. Kredytu udzielimy po zbadaniu zdolności kredytowej.
Płytki należy kłaść równo, dlatego w Castoramie dostaniesz aż piętnaście procent rabatu równiutko na wszystkie płytki, jak podłogowe, elewacyjne, ścienne, a nawet mozaiki. Przyjdź do Castoramy do soboty i oszczędzaj. Szczegóły promocji w regulaminie.
W tę sobotę i niedzielę w Kauflandzie. Karkówka wieprzowa bez kości w opakowaniu osiem dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. Maksymalnie pięć kilo na osobę. I banany kilogram za dwa czterdzieści dziewięć. Kaufland. Super łup łup.
Oglądaj topowy europejski futbol w Viaplay. Zobacz wszystkie mecze Ligi Europy UEFA oraz Ligi Konferencji Europy UEFA. Kibicuj rodakom, ciesz się pięknymi bramkami i podziwiaj parady bramkarzy. Viaplay. trzydzieści dni za darmo.
Masz problem z potem? Też taki miałem. Kupiłem Medixil i pozbyłem się problemu na zawsze. Medixil to nowoczesny antyperspirant dla każdego rodzaju skóry. Produkt nowej generacji stworzony przez ekspertów. Zastosuj Medixil Roll-On i zapomnij o mokrych plamach na koszuli. Zastosuj Medixil Spray i zapomnij o spoconych stopach i dłoniach. Antyperspiranty Medixil kupisz w aptekach i drogeriach Rossmann. Medixil. Pozbądź się potu na długo.
Impreza niskich cen w Carrefourze. Karma dla kota Sheba cztery piętnaście za opakowanie przy zakupie czterech. A przyprawy Prymat sześćdziesiąt pięć groszy za opakowanie przy zakupie czterech. Oferta ważna do dwudziestego czwartego października. Carrefour. Możemy kupować mądrze.
To będzie ostatnia reklama.
Halo?
Ale mam dla ciebie newsa.
O, Adam ci się oświadczył.
Lepiej. Pepco kupisz online.
Tysiące produktów Pepco kupisz teraz na największych platformach zakupowych online, między innymi na Allegro, Ceneo, Empik kropka com. Szczegóły na w w w kropka pepco kropka p l.
I po reklamie.
Dobrego dnia życzy sponsor programu. Właściciel marki Sembella, producent materacy Modulia Balance oraz Harmony. Sklep kropka sembella kropka p l.
Pewnie nie za wesołą minę ma każdy, kto zapomniał dziś o parasolu, a ci, którzy o nim pamiętali, to niech lepiej mocno dziś trzymają swoje parasolki. Wiatr w Łomży już teraz wieje mocno, a to naprawdę jeszcze nie koniec. Dla porównania teraz średnia prędkość wiatru sięga dwudziestu jeden kilometrów na godzinę, a dziś powieje z prędkością trzydziestu pięciu kilometrów na godzinę. Niby patrolowa prędkość osobówki, ale w pogodzie mocno to odczuwamy. Odczuwamy też niższą niż na termometrach temperaturę. Teraz w Łomży trzynaście stopni, a odczuwamy jedenastkę.
Sponsorem programu jest producent materacy Sembella. Sklep kropka sembella kropka p l.
Jest trzynasta, Łukasz Zduńczyk. Uważajcie na silny wiatr. Najgorzej jest